Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w Demonologist, to jest ze mną Agnieszka.
Jestem! Intro.
Po intrze. Musiałaś poświecić tą dupą, tak? <laughs>
Specjalnie to zrobiłam, halo.
Także słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj together z Agnieszką gramy na Cyclonę, bo tam jest nowa rzecz do zrobienia i wy chyba jej nie widzieliście.
Jest, jest, jest.
Um, tak, tak, tak.
Startuję, tak?
Także wszystko pod...
A nie powiedziałeś po intrze?
Powiedziałem, po intrze i musiałaś pokazać dupę?
A, dobra. A, no dobra. <laughs> Bo się skupiłam na dupie.
<laughs>
Jest, jest, jest.
Także jest ta nowa, powiedzmy, że nowa mapa, znaczy właściwie bardziej nowy taki fragment, jeżeli chodzi o zgadywanie ducha. A tego mówię, na pewno nie widzieliście, także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm.
No i oczywiście co? Ja wam standardowo przypominam o łapkach, komentarzach, subskrypcjach, wpadnijcie na socialki, linki macie oczywiście w opisie. Agnieszko, gdzie?
G dwa.
Indeed!
Jest, jest, jest.
I co będziemy mieli? Zbierz duchowe kule, niech duch zdmuchnie świeczkę, użyj szkła. A, czyli niestety nie mamy tego nowego do egzorcyzmu.
Nie mamy?
Nie, nie trafiło nam się.
Aha. Okej. A to jest jakby co, to średni poziom.
Dobrze, dobrze.
I... Aj, halo. Gdzie jest...
A, Boże, zapomniałem, że tu się normalnie otwiera.
O! No właśnie, y, między fazmo a demo jest coś, różnica i się gubi, nie?
Tak, jest, jest, tak, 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 jest ta różnica właśnie. Czekaj, wiesz co, ja najpierw z termometrem pochodzę.
Tragizm. Ja łażę z tym, z tym chodzę. Nie?
Dobra, tutaj na razie temperaturki widzę, że są ok.
Laleczka jest ogólnie.
Temperatury są teoretycznie w porządku. A czy ja mówiłem moją standardową gadkę?
E, szczerze nie pamiętam.
To w razie czego jeszcze raz, także przypominam wam o zostawianiu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadnijcie na socialki, linki macie oczywiście w opisie, do Agi też, bo u niej też inne filmiki, inne rzeczy.
<laughs>
I gdzie mogą ludzie wpaść?
G dwa A.
Indeed, dokładnie. Jeżeli było dwa razy, to musicie wybaczyć.
Jest, jest, jest. Tak.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary.
Limbo. Okej. Zrobiło się.
Last. Last.
Oho, śmijesz, taki śmieszny? Śmieje babica.
Masz? Masz ducha?
Nie, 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 to był ten od Limbo.
A.
<laughs> Ej, ale mi tu nie bipku na razie.
No ja tak przeglądam temperaturę i też za bardzo mi jakoś tak wybitnie nie spada. La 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 la.
Na każdym odcinku inna piosenka.
Bo wiesz co? Chodź na chwilkę.
Mm.
Bo tutaj jest teraz coś takiego, ale to niestety nam się nie udało ogarnąć, że tutaj trzeba wyburzyć tą ścianę. Ten fragment ściany.
Od Ma- Maria, czy jakiej tam?
Tutaj, nie tutaj, to. U V lightem, żeby zobaczyć, trzeba rozbić młotem i tam jest woreczek z jakąś solą czy z czymś i to trzeba spalić w piecu.
No, no. Co?
No.
A przepraszam bardzo, a do Marii się nie wchodzi?
No na razie chyba nikt nie znalazł wejścia.
Okej. Okej.
Hmm, mam wrażenie, że chyba jest tu na korytarzu.
Mówisz?
Bo tu temperatura spada do dziesięciu. Się waha.
A to możliwe.
Jeszcze sprawdzę ten pokój z limbo.
Jeszcze idę upstairsik, jak nie, to możliwe, że...
Ale tutaj też jest dwadzieścia koło dwudziestu, więc wydaje mi się, że to przejście tutaj. Bo tu... No i dzwoni tutaj telefon.
O, dobra, to idę. Nie ma sensu, żebym łaziła po górze.
O, o Jezu, ty duchu, huchu, kurde.
Co tam się stało?
No ale rzuca.
Co zrobił?
No jakiś taki... Eee.
Aha, to dużo mówi. <laughs> O, bi, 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 piątka, piątka, piątka.
Piąteczka, elegancko.
<laughs> Piątka, piątka, piątka.
Piątka, piątka, piątka.
Dobrze, mamy piąteczkę.
Temperatura... No około dziesięciu. Dobra, to idziemy po resztę rzeczy.
Stawiam S G. Bip, bip.
Piątka, piątka. Piątka, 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 piątka.
Dobra.
Piątka na sukces.
No jakoś tak dziwnie skrzyczało, ale to możliwe, że mi się wydawało. Dobra, teoretycznie mamy pierwszy y, znak, także jest dobrze.
E, tak, czyli mamy E S G, tak? Ej, wróć, E M F K piątka.
Nie. <laughs> Wojtek.
Dobra, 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 dobra.
Śpiewał o piątce, on mówił S G.
Ciu, ciu. Sanity mam sześćdziesiąt dwa, no troszkę spadło. Dobra, wezmę płótno.
Gadajkę byś mógł wziąć, bo ja nie wiem, czy... O, a ja wzięłam...
Dobra, dobra, to wezmę.
O, o, Okej, dobra.
A czekaj, a on sam czy nie sam? Bo nie wiem.
Wzięłam światełku.
Gdy jesteś sam, dobrze.
Dobra.
Szkoda tylko, kurczę, właśnie, że nam nie, nie, nie zaliczyło tego wyburzenia tej ściany, bo w sumie spoko jest.
No, ja tego nie wiedziała.
Tam jest, tam jest w ogóle taki pokój chyba ze, z wiszącymi lalkami, jeżeli dobrze pamiętam.
Oho.
I tam właśnie trzeba złapać woreczek yy, i ten woreczek spalić w piecu.
Hmm.
W sensie w kominku.
Okej, okej. Łapka, łapka, łapka.
Łapka, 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 łapka.
<laughs> Łapka na sukces.
Łapka na sukces.
<laughs>
Dobrze, czyli mamy odciski palców. To teraz jeszcze musisz...
E, gadajku nie będzie.
A, nie będzie.
Nie.
No te, uu, temperatura. O, powiem ci, że temperaturka bardziej jeszcze spadła. Jest koło zera.
O.
Tak dwa, sześć stopni się waha. Czyli dobra, gadadełko nie będzie. Czyli może być tak, obraz na płótnie.
Idę to zanieść w razie śmierci.
Mroźna, E S G. Ślady ektoplazmy mogą być, ale nie widziałem, czyli tak Spirit Box odpada. To jeszcze sprawdzę to ślady ektoplazmy, ale
Chodź po tego, pokrótce w razie W.
już za chwilkę tylko sprawdzę te. Ale nie widzę tutaj.
Dobra, mam.
A jak moje sanity?
Ej, pięć, sześć.
No to chyba wrócę, to wezmę jedne te.
A co my tu jeszcze mamy? Mamy sól. My to...
Eee, raczej jest freezing, bo było koło, z, pona, poniżej zera. No, jest freezing.
O, dobrze, dobrze. To co to tam wychodzi?
Eee, zaraz wyjdę, to zaznaczę, bo nie, nie chcę ryzykować.
Oni, oniacz.
Oni. Oni mi się zawsze kojarzy, że on wygląda jak ten Oni z Dead by Daylight.
Temperatury? Tak, tak, dokładnie. <laughs> Dobra, co mamy za zadania?
E, tam były kule na pewno.
Yy, <coughs> Kule, świeczka i czas śmierci.
Czekaj, czyli, czyli oni. Dobra, zaznaczę.
<coughs> O nie, kaszelek.
O, latają. No i nie złapałem ani jednego.
A zega- ten zegarek masz tą do ektoplazmy?
E, jest tam na dole.
O, niosłam ci, masz.
Co? A, kruca. Dobra, dzięki. E, tylko czekaj, bo ja muszę pilsy, tak?
Jest, jest, jest.
Ile mi to da?
Złapałeś kul. A nie, dobra, latają.
sześćdziesiąt tylko. Oj, mało mi wpadło. A nie, osiemdziesiąt dwa.
Malo, malo.
Dobra, dobra.
Dobra, jeszcze jedna kula.
E, czy mamy szkło ektoplazmu znaleźć śmierć ducha? Niech duch zdmuchnie świeczkę i zbierz duchowe kule. Wziąłeś świeczkę?
Mm, o nie, zapomniałam.
To ja wziąłem.
Czekam na kulę. O, leci, leci, leci. Dobra, mamy kulę.
Wszystkie, tak?
Mhm.
Dobra, git.
Jakoś tak idzie nam.
Wypluj to.
<laughs> Ale nam źle idzie, Boże, co za gra.
Ble. No nie, kurde, jaka tragedia w ogóle.
Tragedia.
Dowodów nie ma, ducha nie ma.
No, beznadzieja.
Lipa.
<laughs> Dua Lipa, ty.
Dua lipa. Dobra, idę szukać ten śmierć ducha, bo już tylko została nam świeczka.
Ty masz krzyż, nie?
Tak, tak, tak. Chociaż ja w szukaniu tego to szczerze mówiąc jestem pipa, jakby to powiedzieć, bo...
O!
Jest hunt?
Nie. Kurde, wygięty mnie atakował.
Dzwoni do nas. Halo?
Please blow the candle.
Jolka?
Can you blow the candle, please? Blow the... Oh, thanks, thanks, thanks.
Thanks, thanks, thanks.
Appreciate it. Oh! Jezu, jak on atakuje te, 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 te takie, takie, to, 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 nie, nie, nie.
Czyli co, zostało nam tylko znaleźć
E, tak, to śmierć ducha.
godzinka.
Mhm.
Bo my nie mamy chyba dwóch szkiełek, nie?
Get what you see.
Jedno chyba tylko.
Nie, właśnie nie mamy. Taka trochę lipa. <laughs> Tego cię ubezpieczam jak coś. Ale ty i tak masz krzyż, nie?
Tak, tak.
Oh my god. Tragizm.
Kurczę, nie wiesz co, nie widzę tutaj nigdzie.
Na, na, na.
Bo ja ostatnio mam taki problem, że wszyscy kurde znajdują to to, ale czasem po mnie też patrzą, nie?
Oho.
Ale... Tutaj niestety w niektórych pokojach jest trochę tak, że trzeba bardzo daleko stanąć, żeby...
Zobaczyć.
Tak, żeby zobaczyć.
Na, na, na.
Druga piętnaście.
O, dobra. Idę szukać tego. O, tu mam na wyjściu.
Co to było?
Pierwsza. Druga.
Druga piętnaście.
piętnaście chyba mam na tym. Jak się pomyliłam, to hmm, ja mam telefon do sprawdzania godziny. <laughs>
<laughs> Właśnie, powinien być telefon, nie?
A, no właśnie, a nie jakiś tam, kurde, kto taki zegarem robił, halo.
Czekaj, to ja sprawdzę, czy dobrze ustawiłaś. Ale dobrze, druga piętnaście.
No, to coś tam się znam. <laughs> A nie tak jak kiedyś, co ten żeśmy przegrali.
A tutaj też masz.
Przez to, że... O, i tam jest zegar.
No. Eee, no to kurde, szybciutko poszło.
Ej, no!
To czekaj, ja, ja sobie ustawię teraz.
Co? Tak.
I bum.
No i patrz!
Dziękuję.
No i patrz!
Done.
This is crazy.
This is crazy.
I to jeszcze na średnim, chłopiu.
No.
Kumasz to?
Ładnie poszło, w ogóle na, na, nawet jednego hunta nie było.
No nie, tylko straszaki.
Ale czekaj, wiesz co, jeszcze wiesz co, spróbujemy sprawdzić jedną rzecz.
Co?
E, bo młota mamy. Czekaj, kruca mogę zostawić. Weź tą U V, weź tego U V lighta.
U V lighta?
Tu masz. No, no, no. Zobaczymy, czy możemy, zobaczymy po prostu, czy możemy otworzyć to przejście tam.
Czekaj. A to potrzebne jest U V?
E, tak i młot. Ale coś, ale wydaje mi się, że jeżeli nie mamy tego, jeżeli jest zadania, to tam nie wejdziemy chyba.
A. Zadania? To nie. Tak nie ma ducha, nie? A ja z krzyżem idę.
Nie, ducha nie ma.
<laughs> Ja z krzyżem, bo ja się boję. Ej, tutaj też jest...
<laughs>
O, kochany.
Ej! Co to było?
No, z sudoku.
Aha.
Sudoku z ekranu.
Trzeba było taśmę zna- znaleźć. I tutaj poświeć na tą ścianę. Ale nie, nie widzę, bo...
Nie, nie ma?
O!
O!
Ale nie, nie, nie wejdziemy do niej.
Tak, tak wygląda renowacja starego domu. Właśnie tak, no, burzymy ściany i takie tam.
A może do tej? O, ale widzisz, wszędzie indziej jak popukam, to nic.
A nie, no to nie ma sound.
A tutaj...
Jest. A to takie.
Ale nie wejdziemy tutaj, bo to się powinno rozwalać.
No nie.
No trudno. Dobra, ale to wracamy.
No tak.
Ważne, że duch jest zrobiony, że duch jest ogarnięty.
Tak. Jest, jest.
No, bo tu nic innego nie rozwalimy. Tu w ogóle stoi też chyba taki młotek, ale nie, nie da się go...
No, on nie działa.
Ej, a jakbym tak telewizor rozwalił? O, ej, tu jest aparat.
Mhm, tak, Wojtek. Mhm.
Let me take a selfie. Smile. Foto. Nie?
<laughs> Aha.
Nie. Nie rozdupię telewizorni.
Nie, nie, nie.
Tak, tak, Agnieszko, tak, tak.
<laughs> Hunt, hunt.
Bujać to my, ale nie nas.
O, nie musimy iść tam.
No, no.
<laughs> Nie musimy iść tam.
Hunt.
Yes, yes. Oh my god. Piwo?
Let's go to the beach. Each, let's go get the way. They say what they're gonna say.
Mm, nice tea.
Have a drink, clink, right to come back. trzy siedemset dziewięćdziesiąt siedem expa. Ładnie. I był oni, więc w sumie bardzo dobrze nam poszło.
Tak, wszystko trafili. No.
Ale to wiesz co, ja mam wrażenie, bo nam dzisiaj jakoś wybitnie dobrze idzie. Ja mam wrażenie, że to jest chyba kwestia, że Tomka nie ma.
Aha, aha. Tomeczku, wytniemy, to się wytnie. Niech on tego nie słucha. Albo niech na ściszonym.
No i, i tak będzie. O, ale on wie, że go lubimy i tak, i tak.
Tak, jest, jest, jest.
No dobra, słuchajcie, to my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy.
<laughs> Pozdrawiamy.
Mam nadzieję, że w następnym będziemy już w komplecie, także była ze mną Agnieszka.
<laughs> Bye.
Więc co, słyszymy się w następnym, więc do usłyszenia, cześć i pa pa!
Pa, pa.